Siemanko, witam was bardzo serdecznie na moim kanale Paweł Wicki Gamer. W dzisiejszym hashtag drugim odcinku nagram dla was grę pod tytułem Stumble Guys. Cieszycie się? Bo ja bardzo. Tutaj odblokowałem sobie różne nagrody poza filmikiem. Mamy tutaj grupy, turnieje, darmowe nagrody i pasy, które mogę sobie odblokować, więc zaczynajmy grę tutaj. Kiedyś, kilka dni temu, Super Siema mi napisał, żebym zagrał z nim, ale ja mu powiedziałem, że solo wolę to nagrać, ale przynajmniej go pozdrowię dzisiaj. No dobra, a teraz przechodzimy do części z pozdrowieniami. Pozdrawiam mniejszym Kubiego, pozdrawiam Najka, pozdrawiam Skutera, pozdrawiam Michatopka, pozdrawiam Pawła Ciasa, pozdrawiam Golfa Wulkanowego, pozdrawiam Grzegorza Mikołaja Pętnera, pozdrawiam Golfa Wulkanowego, pozdrawiam Eluwetu Kondzio Ziomale na kółkach, pozdrawiam Semka Piotra Kusińskiego, pozdrawiam Alanka, pozdrawiam Sebastiana Antczaka, pozdrawiam Kubę Rektura, pozdrawiam Kubę Zachowskiego, pozdrawiam Sajkosę, pozdrawiam Jagana, pozdrawiam Dejulce Kida, pozdrawiam Bagietkę Michaela B, pozdrawiam Krewolka, pozdrawiam Janka L, pozdrawiam Killara Panku, pozdrawiam Gregoriusa, pozdrawiam Begmaesa, pozdrawiam, pozdrawiam Robaliniego Live'a, pozdrawiam Wojtka Olejniczaka, pozdrawiam Auricza, pozdrawiam Blosiego, pozdrawiam Mistera Matiego dwa tysiące sto trzydzieści siedem, pozdrawiam Draminatora, pozdrawiam Konrada Marka Napruszewskiego, pozdrawiam, pozdrawiam Krystiana Kirschnera T V trzysta dziewięćdziesiąt pięć, pozdrawiam Kabanosa Style, pozdrawiam Piotra Zielińskiego, pozdrawiam Oliwię Andrzejewską, pozdrawiam Janusza Soińskiego, pozdrawiam Lacha Gamesa, pozdrawiam Ciwolta, pozdrawiam Karola Friza Wiśniewskiego, którego u mnie tutaj nie ma na kanale, pozdrawiam Maksymiliana Minewskiego, pozdrawiam Maxa Wójcika, pozdrawiam Julcie OK, pozdrawiam także wszystkich, którzy chcieli zostać pozdrowieni i pozdrawiam także Kingę Górską, która jest tutaj na Messengerze i pisze do mnie, ale ja jej odpiszę dopiero później, jak skończę ten filmik. I pozdrawiam także Adama Hamburgera i pozdrawiam cheatujmy kropka p l. No dobra, a teraz przechodzimy do części z graniem, bo jak wiecie, tutaj jest wielu graczy i ja się muszę skupić na tej grze, więc Słuchajcie, muszę tutaj się mega skupić na tej grze, a wy musicie mi pomóc. Na pewno tutaj wygram. Dzięki temu, że w dobrej formie jestem, to na pewno wygram. Zobaczycie, jestem jako Wojtek dwa tysiące. Za chwilę zobaczycie, wszystkich wydymam i wszyscy zostaną przeze mnie pokonani. O, już od razu natrafiłem na tą kulkę i prawie bym się walnął. O, tutaj jest wielu graczy, to będziemy musieli uważać tylko na te cukrowe laseczki. O kurde, muszę tutaj pod tym kątem pójść. Ten z Irokezem, uważaj, bo zaraz cię dojadę. Mogłem skakać. No, miałem do rączek, to mogłem skakać. Jeszcze to najgorsze. No nie. Jeszcze to najgorsze mi zostało. To jest um, gra... To jest ulubiona gra mojego ulubionego streamera pod słońcem Robaliniego. Kto go nie docenia, ten chuj mu w dupę. A więc lecimy z tym. I przepraszam bardzo za przekleństwa, ale to do hejterów. To w stronę hejterów tak było, którzy nie doceniają Robaliniego. No i kurde, przegramy. No oczywiście. Następny filmik, jaki nagram, to będzie z osób hashtag w czwartym odcinku. A być może jeszcze nagram dla was, zobaczycie co. Musicie być bardzo cierpliwi, a ja to dla was zrobię. Nagram coś takiego jak musztardę od Michaela Bagietki B. Taką recenzję. Jeszcze miałem dla was nagrać co, ale już zapomniałem. A, pamiętam. Miałem jeszcze dla was nagrać coś takiego, że... O, reklama jest. Miałem nagrać jeszcze dla was taki filmik z wiertarką wkrętarką Malware zero osiem sześć H zero osiem dwa tysiące sześć. Takie coś miałem dla was nagrać. Lubisz Stumble Guys? Oczywiście, że tak, ale lecimy dalej. Następne filmiki, jakie będę dla was nagrywał, to będzie seria z Osu albo tą wiertarką wkrętarkę ocenię dla was na kanale. I też miałem dla was nagrać jeszcze Mistrzostwa Świata w FIFA lub coś takiego, albo karierę zawodnika w hashtag piątym odcinku, być może już w finałowym, ostatnim odcinku, ale zobaczycie, będzie warto nagrywać dla was, to, dla was tą serię, bo ja się tak postarałem, że ja Będę nagrywał coraz to lepsze filmiki. Obiecuję wam to. No dobra, a teraz lecimy na tą kłodę. Ta kłoda ciągle mnie prześladuje. No kurde, od pierwszego odcinka w Stumble Guys ta kula naprawdę mnie prześladuje. No i wielkie dzięki, wpadłem do wody. Nie, znowu mnie wydymają. Jak tak będzie, to po prostu się załamię. Ja po prostu pierwszy raz zacząłem grać w tą grę już w tamtym tygodniu, a tu nagle takie ciężkie chwile mam w tej grze, jak widzicie. Więc ciężko mi jest cokolwiek zrobić, bo ja po prostu jeszcze się uczę. O, jeszcze tutaj. Jest! Przechodzę dalej. No świetnie, w końcu przeszedłem dalej, ale następne zadanie, które wykonam, na pewno przegram, bo ja to dopiero zacząłem grać w tą grę minimum już dwa dni i takie błędy popełniam. A tutaj jakiś ninja, przebranie ninja, legendarne w dodatku, którego jeszcze nie odblokowałem, przegrywa ze mną, zwykłym ludzikiem. To jest coś po prostu nie do pojęcia. Piszcie w komentarzu, czy wy też tak mieliście, że nie potrafiliście wygrać w tą grę i czy was naprawdę denerwowała, bo mnie to trochę tak, ja się tak starałem, nie szczędziłem sił, a ta gra robiła wszystko, żeby mnie wydymać. I jeszcze pozdrawiam Super Siema, pozdrawiam także, o, odpadł. Pozdrawiam także Kamila Kostego, pozdrawiam Kamila Madela i pozdrawiam wszystkich, którzy chcieli zostać pozdrowieni. Jeszcze Semka Piotra Rakusińskiego pozdrawiam i pozdrawiam Dominika Szczepańskiego. No a teraz lecimy z tym koksem. Ciągle jak natrafiam na jakichś przeciwników, to zawsze muszę przegrać. No to teraz może tutaj wygram. O, tutaj jest ranek. To na pewno wygram, ale muszę kogoś wyrzucić.
Nie mogę tutaj odpaść. Jest. Trzeba wyrzucić graczy. I przechodzę dalej. No coś niesamowitego. Ile jeszcze mi zostało? Ośmiu. A ja wciąż jeszcze nie odpadłem. Tutaj jestem. Tutaj są różne stroje. Kucharza, elektryka, ninja, który odpadł i tak dalej. No to teraz zobaczmy, z czym przyjdzie nam się zmierzyć. O, tego zadania jeszcze tutaj nie miałem. Bombardment, nie spadaj. Nie. To jest po prostu hit wszystkiego. Nie mam psychy na granie w tą grę jak na razie. A Paweł Wicki, jak chcesz nagrywać, to może najpierw się zdrzemnij. Słuszna uwaga, mój widzu. Także jak wam się podobało, to wiecie co robić. Nie zapomnijcie mi zostawić łapki w górę, a jak nie, to trudno. Subskrybujcie dalej mój kanał, żebyście byli dalej na bieżąco z moimi filmikami na moim kanale Paweł Wicki Gamer. No i co, ja wam dalej nie będę przedłużał czasu spędzonego z rodziną i ze znajomymi. Trzymajcie się ciepło, cześć i pa. Dzisiaj dosyć krótko nagrałem, bo tamten poprzedni filmik w hashtag pierwszym odcinku był dosyć dłuższy, a dzisiaj postanowiłem tak do dziesięciu minut nagrywać. To i tak dosyć spoko. Także trzymajcie się ciepło, cześć i pa, do zobaczenia w następnym odcinku z Osu. Cześć.